Forever. You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back.
Cześć wszystkim. Eee, zapraszam was dzisiaj do oglądania tego filmiku. Eee, dzisiaj wybieramy się na wschód słońca na Pilsku. Wystartowaliśmy z parkingu o czwartej. O czwartej. Teraz już je piąto. I idziemy dzisiaj na, na skiturach na wschód słońca. Zapowiada się ciekawie. Pogoda też ma być, ale też wiatr jest. Widzimy, jak wyjdziemy na, na wierch. Jako będzie. Zapraszam was do tego. Na halę miziową mamy czterdzieści pięć minut. Teraz idziemy taką trasą robioną przez ten, przez ratrak. Świetnie. Trzeba stanąć czas rano. No my stanęli o pierwszej. Pierwszy. Ja spałem tylko trzy godziny.
Forever. You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer.
Mariusz doradził mi, że mamy zapas czasowy, to teraz włączymy tryb wolny.
Slow motion.
Mm, ty, ty. Mm, aż piszczy, wiesz.
Na ręcznym.
Mm. To puść go, wiesz. Mm. Tak. Tak. To my na hali miziowej. O, za dwadzieścia sześć, ale zapas. Może dostaniemy się do schroniska. Bo wieje. O. No. Hala miziowa. Piąto trzydzieści trzy. Przerwa w schronisku. Będzie się za chwilę trzeba zbierać, no bo kasi cud ma być. Różnie prognozują, za dwadzieścia albo za dziesięć, różnie to bywa. Ale lepiej się zawczasu zbierać niż potem, żeby co nas minęło. No. Dobra. Słuchajcie, jakiś, jakiś U F O idzie, widzę. Dobra, idziemy po przerwie. Are you ready?
Wow, ale tu fajnie. Śnieg zmrożony jest na tych sm- smreczkach. Kumpel został po zadku, bo bez przerwy zdjęcia robi. Bier taki na wyprawę. Nie dojdziesz. Ale pięknie. Super. Na oddali Pawiogóra. Wow! Granica państwa i wschód słońca na Pilsku. Po polskiej stronie. Wow! Ale pięknie. Ty, co tu tu jest? Spójrzcie ty, Mario. Pilsko tysiąc pięćset trzydzieści pięć. Spójrzcie, wiele tu jest śniegu, ty. Ale pięknie widać taty. Wow. Wschód słońca na Pilsku. Genialnie.
You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back.
Jest. Pilsko zdobyte. Wow. Wow. Wschód słońca na Pilsku. Fenomenalnie. Do potwierdzenia jest tu. O, Pilsko. Genialne warunki, powiem. Warto jednako stanąć o pierwszej w nocy, żeby zdążyć na wschód słońca na Pilsku. Super. Fenomenalnie. I krzyż. Bojda Vlog, to bym chciał właśnie przedstawić ten dzisiejszy dniu, że warto jednak wstawać, jednak zwiedzać i, i, ten, i specjalnie nagrywam to do was. Coś wspaniałego. Nie sądziłem, że takie warunki tu mnie spotkają na Pilsku.
You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back. Leave me, baby.
Ale ulepione z, ze śniega te drzewa. Fenomen. Amazing. Chwała Bogu. Wow! Ale widoki.
Ale to wygląda. Normalnie. Na dole tego nie widać. Tam na dole nie ma śniega, a tu jest tyle. Tu jest meter, półtora śniega. Może nawet do dwóch nawet. O. Ale pozy tu. Śpią tu nawet. Ja cię.
Idealne warunki.
Ty łopata i wykopał i...
Just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Ale ty, super. No to jest twoje. <laughs> Ty, już jadę, bo nie zjadę dzisiaj do, na, na ten dół. Ty. Już jadę, bo nie, nie zjadę dzisiaj, wiesz.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back.
Ja cię, to jest łatwo.
You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back. Cry me, baby, when you need someone to talk, but you know never. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back. Leave me, baby. Don't wanna fall again.
Czeko na kumpla. Chyba nie zabłądził, chyba nie wie. Eee, no dziwo się, kaj się stracił, czy co? Uuu!
Forever. You know my answer, my answer. That I won't come back. You know my answer, my answer. That I won't come back.
Ale ty!
A teraz będzie warło.
Ty, ale szerszy od kaza. Kupuję taniochę, to ta, potem ta taniocha tako je. Sprzęt budżetowy. Okulory miał wziąć. Chyba musiałem wrócić do auta, bo jak nie mam okularów, to wiesz. Teraz dopiero się zacznie. <laughs> Te całe, wiesz, biurko tu wystawione, tu komputer, wiesz, sesja zdjęciowa. Ja też mogę się dołączyć, jakby się brakowało to kogo to.
Nie ma sprawy.
To. <laughs> Mario, bo mówię teraz coś słońca. No. <laughs> Co?
Takie jedno zdjęcie. O kurde, boję się.
Ale jak ty już masz dwa miliony, no to po co ci?
Dwa miliony sto.
Cześć. Można tam wejść, czy normalnie, czy jako? Ja, ja cię, czekam tylko na zaproszenie.
Ale nie w tych latach.
Mayday, mayday, brakuje kabla, wiesz, U S B.